I na sam koniec, drodzy Państwo, mamy nowe informacje o systemie kaucyjnym, nowe wyliczenia kosztów. One padły w wywiadzie, którego udzielił pan Aleksander Trapl, czyli prezes Zwrotki, pierwszej firmy z licencją operatora systemu kaucyjnego, w rozmowie z Business Insiderem. Czytamy tam tak, drodzy Państwo. Start systemu kaucyjnego oczywiście będzie kosztowny, bo potrzebny będzie zakup kaucjomatów i stworzenie systemu ich obsługi, ale nie jest tak, że maszyny kosztują milion złotych, a cały system pochłonie dwadzieścia miliardów. Tak mówi Aleksander Trapl, czyli prezes Zwrotki w rozmowie z Business Insiderem. Jego zdaniem nakłady na zbudowanie infrastruktury automatowej to maksymalnie dwa i pół miliarda złotych. Jednak jako konsumenci my zapłacimy prawdopodobnie od siedmiu do dziesięciu groszy za butelkę napoju na sklepowej półce, tak prognozuje ekspert. W górę pójdą też opłaty za wywóz i zagospodarowanie odpadów, bo zakłady komunalne tracą ważne źródło dochodów, czyli cenne surowce, które normalnie by sprzedawały na rynku. Drodzy Państwo, to jest chyba pierwszy raz, kiedy tak bezpośrednio w wywiadzie padły słowa o tym, że system kaucyjny będzie się wiązał z jakąś formą wzrostu kosztów pod względem czysto jednostkowym, że te koszty gdzieś będą miały swoje odzwierciedlenie w cenach produktów. siedem do dziesięciu groszy za butelkę, taka jest prognoza. Z drugiej strony pan prezes podkreśla, że na ten problem, problem zaśmiecania i problem z niewystarczającym recyklingiem wielu odpadów musimy patrzeć bardzo szeroko. Patrzeć na ten problem w skali ogólnospołecznej, na to, jakie są koszty ochrony środowiska i że społeczeństwu się to w dłuższej perspektywie będzie po prostu opłacać, przekonuje pan prezes. Dodaję też, że inną grupą, która na pewno ma wątpliwości co do systemu, są zakłady komunalne, które stracą na tym, co zarabiały na sprzedaży butelek plastikowych P E T i puszek, czyli tego najcenniejszego, e, najcenniejszych surowców. Pan prezes przewiduje, że ten wzrost cen za wywóz odpadów komunalnych, którego też musimy się spodziewać, nie będzie duży, bo ubytek dochodów wskutek sprzedaży surowców jest szacowany w skali całego kraju na około czterysta milionów złotych, co w porównaniu z wartością całego rynku liczoną w miliardach stanowi nieznaczny ułamek, ale obawy pozostają, wylicza w rozmowie z Business Insiderem. Pan prezes zwraca uwagę, że już obecnie jako kraj płacimy i tak bardzo wysoki podatek od plastiku niepoddanego recyklingowi, to jest osiemset euro za każdą tonę. To w sumie jest ponad dwa miliardy złotych rocznie, dwa i cztery miliardy dokładnie według ostatnich danych za zeszły rok. Jego zdaniem ważne jest, aby ten system przede wszystkim ruszył. Nie upieram się, jak mówi, że to musi być pierwszego stycznia. To może być na przykład pierwszego lipca. Można dać dodatkowy czas, tylko pytanie, czy to zaakceptować, biorąc pod uwagę konieczność zrealizowania poziomu zbiórki. A to jest bardzo, bardzo ważne, dodaje rozmówca Business Insidera. Ja oczywiście dodam, drodzy Państwo, tutaj doprecyzuję, że ten wysoki poziom zbiórki to jest siedemdziesiąt siedem procent butelek, które producenci będą musieli już w przyszłym roku zebrać z rynku. To jest dyrektywa o jednorazowych plastikach. siedemdziesiąt siedem procent to jest bardzo dużo. Dzisiaj według różnych statystyk jest to około pięćdziesiąt procent, a w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym ma być już dziewięćdziesiąt procent, czyli tak naprawdę, jak przekonują producenci, bez systemu kaucyjnego nie są oni w stanie wykonać tych bardzo wysokich poziomów. Czy to jest prawda? No tutaj są różne zdania, bo niektórzy przekonują, że instalacje komunalne przy odpowiednim poziomie selektywnej zbiórki i przy odpowiednim finansowaniu systemu w ramach R O P u byłyby w stanie taki duży poziom osiągnąć. No ale to jest oczywiście słowo przeciwko słowu, ja teraz w to wchodzić nie będę. Natomiast odniosę się jeszcze do wątku, który tutaj w tym tekście się pojawia, bardzo ciekawy, dotyczący właśnie kosztów i szacunków. Zdaniem prezesa Zwrotki, szacunki kosztów, które często krążą w przestrzeni medialnej, są zawyżone. Prezes uważa, że te koszty są nieadekwatnie duże. W jego odczuciu, tutaj cytat, straszenie konsumentów dwudziestoma miliardami złotych jest działaniem na wyrost. Większość maszyn, które staną w sklepach, będzie kosztować zdecydowanie poniżej stu tysięcy złotych. Nie potrzeba w Polsce stu osiemnastu tysięcy maszyn, tylko według różnych szacunków od piętnastu do trzydziestu tysięcy. I to w zależności od tego, jak duży będzie udział małych sklepów i czy te małe sklepy będą się posługiwać automatami czy zbiórką manualną, tłumaczy prezes. I szacuje, że nakłady na zbudowanie infrastruktury automatowej to w jego odczuciu od dwóch i trzech do dwóch i pół miliarda złotych i to dosyć yy, prosta estymacja, jak on tutaj przekonuje, można przeliczyć trzydzieści tysięcy maszyn po siedemdziesiąt tysięcy złotych od maszyny, co daje dwa i jeden miliarda złotych. Szanowni Państwo, zachęcam do dyskusji w komentarzach, czy te liczby w Waszym odczuciu oddają pełen obraz rzeczywistości, czy rzeczywiście możemy się skupić tylko na prostym przeliczeniu liczby automatów przez liczbę sklepów i ta liczba nam daje obraz, ile kosztować będzie system kaucyjny. Może to będzie więcej, może to będzie mniej. Zachęcam do dyskusji, do rozmów. Jak macie Państwo jakieś ciekawe spostrzeżenia, czy wnioski, czy informacje, czy dane, to tutaj w komentarzach jest na to idealne miejsce, aby te wątki właśnie podjąć. I serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. To by było na tyle. Kolejny odcinek EkoExpressu za nami, a następne już na taśmie produkcyjnej wkrótce będę, będę mógł Państwu pokazać kolejne i też kolejne materiały o nieco innej formule. Materiały w tak zwanym formacie Eko Express Extra, który już teraz oficjalnie zapowiadam. To jest format, w którym będę podejmował jeden wybrany temat i podchodził, podchodził do niego z niezwykle dużą szczegółowością, próbując dokładnie trafić w sedno, na czym polega problem, przedstawiając stanowiska różnych stron na to. Jednym z takich tematów będą oczywiście nakrętki na butelkach, kolejnym system kaucyjny, jeszcze innym to, że wszyscy płacimy dziś za śmieci kilka razy, a tak nie powinno wcale być. System kaucyjny już mówiłem, system R O P, który jest następny w kolejce, też na pewno będzie takim wdzięcznym przedmiotem do materiału, do EkoExpressu Extra, więc serdecznie Państwa zachęcam, żeby śledzić to, co tutaj robię i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.
Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę, żegnam się już i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, kłaniam się, Jakub Pawłowski.